5 z 6 startujących w kwalifikacjach Polaków zobaczymy w sobotnim konkursie Pucharu Świata w skokach narciarskich w niemieckim Titisee-Neustadt. Pod nieobecność liderów kadry, kontuzjowanego Kamila Stocha, chorego Dawida Kubackiego i Piotra Żyły oraz Stefana Huli i Pawła Wąska przygotowujących się do Igrzysk Olimpijskich w Pekinie. Tutaj do Niemiec przyjechała druga część kadry A z Jakubem Wolnym i Aleksandrem Zniszczołem na czele. No i to właśnie Jakub Wolny był dziś najlepszym z biało-czerwonych. Wylądował na 120 metrze i zajął 24 miejsce. Pozostali dopiero w piątej dziesiątce. Maciej Kot, Aleksander Zniszczoł, Klemens Murańka oraz Andrzej Stękała zakwalifikowali się i w jutrzejszym konkursie ich zobaczymy, ale jak mówi trener Maciej Maciusiak, pełniący tutaj funkcję głównego szkoleniowca biało-czerwonych, przed całą reprezentacją Polski jeszcze sporo pracy.
Nie wiem, no myślę, że takie były pojedyncze dobre skoki, pokazał to Olek Zniszczoł, gdzie taki po prostu skoczył normalny skok. W drugim treningowym oczywiście troszkę warunki też pomogły, ale no niemniej jednak da się i to oni też dobrze o tym wiedzą. No, te problemy na rozbiegu, szczególnie te pierwsze skoki mieliśmy niesamowite, bo tu jest troszeczkę inny ten rozbieg, bardziej może lubiany przez nas, ale jednak po Wiśle się troszkę pozmieniało. Pokazał to Kuba Wolny, gdzie dopiero musiał się dopasować i dopiero ten skok kwalifikacyjny można powiedzieć, że no taki w porządku, bez szału, bez jakichś fajerwerków, ale taki normalny, zobaczymy, które to miejsce da, ale tak podsumowując innych, Andrzej całkiem przyzwoicie, jakby nie to świdrowanie nad bólą, to by to odleciało. No Maciek tak przyzwoicie, który miał naprawdę bardzo fatalne warunki, ale myślę, że Maciek jutro zaskoczy i też będzie walczył o punkty. Kwalifikacje zaliczone i jutro będziemy walczyć i zawodnicy na pewno zaprezentują to, co były na daną chwilę stać.
Niestety piątkowych kwalifikacji nie przebrnął Tomasz Pilch i on jutrzejszy konkurs obejrzy w telewizji. A najlepszy na Hochfirstschanze w Schwarzwaldzie był dzisiaj Słoweniec Cene Prevc, dla którego to pierwszy taki sukces w karierze, pierwsze wygrane kwalifikacje, tuż za nim najlepsi obecnie w Pucharze Świata Ryoyu Kobayashi i Karl Geiger.